Mamy bardzo dobrą wiadomość dla wszystkich miłośników roweru. Od soboty uruchomiony został ogólnopolski portal wyjdź na rower kropka p l, którego pomysłodawcą jest Ostrowianin.
Serwis wyjdź na rower kropka p l umożliwia użytkownikom organizowanie tras rowerowych. Użytkownik ustala, skąd, dokąd ma się odbywać trasa, w jakim dniu i o jakiej godzinie. Pozostała społeczność serwisu, jeżeli ją zainteresuje oczywiście ta trasa, dołącza do, do tej trasy. I ostatnim etapem jest pojawienie się na miejscu startu, przejechanie się razem wspólnie i poznawanie nowych osób, nowych znajomych poprzez właśnie taką rekreację i zdrowe spędzanie czasu, zdrowy wypoczynek.
Dla użytkowników serwisu przygotowano wiele praktycznych opcji.
O portalu powiedzieli mi koledzy. Otworzyłem ten portal i zobaczyłem, jak ogromne możliwości mi daje. W sumie zawsze jeździłem na wycieczki rowerowe z rodzicami albo sam, a teraz mogę na daną trasę umówić się z różnymi ludźmi, nawet takimi, których nie znam, i poznać ich. Również trasy są bardzo ciekawe. Mogę odwiedzić różne magiczne miejsca w moim powiecie.
W portalu pojawiają się już pierwsze trasy rowerowe, takie jak Odolanów-Krotoszyn, Ostrów Antonin czy Wrocław Ślęża. Wiosna coraz bliżej, dlatego warto już dziś przygotować swoje dwa kółka do sezonu. W końcu rower to optymalny sposób na spalanie pozimowych kalorii.